Siema widzowie! <laughs> O, donate! Donate!
Nakleja, dziesięć złotych.
Siema Nakleja!
No siema Eniu, no siema człeniu, jakby ci leci od Seedoka pozdro wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, wiem, były kilka dni temu, ale to drugi raz ci powiem najlepszego Seedok.
Witam serdecznie, witam serdecznie! No, muszę podnieść okulary, bo nie widzę, co tu się pisze. Czekajcie. O! Wiem, że moje urodziny były kilka... O, kolejny donate! Kurwa!
Kita, dziesięć złotych.
<laughs> Ty!
To urodzinki masz.
Dziękuję bardzo serdecznie za dziesięć złotych Nakleja i w ogóle wam powiem wam, że tak słabo widzę. Ale pieniążka widzę, dwa złote widzę! <laughs> No, dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję.
Gucio, dwa złote. Pokaż moje przejście.
Dziękuję. Dać Gucio, dobry pomysł, dobry pomysł. Filip R P! dziesięć złotych! Ubieram swoje gangsta okularki. Bardzo dziękuję, Filip.
Filip R P, dziesięć złotych.
Dziękuję bardzo, Filipie.
Siema, masz trochę, żebyś nie był biedny i zaklęty.
Dziękuję. Sadi, dwie dyszki i dziewięć godzin, dziesięć godzin streama przez trzydzieści złotych.
Na pewno dobrze widzę?
No właśnie nie wiem.
Chyba nie.
Ej, zaraz zobaczymy, czy dobrze się wszystko wliczało.
No
Chyba że jeszcze ktoś wysłał donata w międzyczasie.
Wysłałem
Odpal na chwilę.
No jest i Dziubon! To dlatego się tak doliczyło. Piąteczka. Dziękujemy, Dziubon. Madam? Jestem kurwa piękny i nie przypominam dziada. Złote jaja, złote jaja, złote jaja. Dziubona zapisujemy zaraz na tablicy. Bardzo ci, Dziubon, dziękuję.
Musiałem.
Musiałem. Ba bardzo. Sadi dziesięć złotych kolejne! Jeszcze minuta przedłużania! Dziękuję bardzo, Sadi. Bardzo dziękuję.
Ten jeszcze dziesięć.
To ten jeszcze dziesięć. Yy, złote jaja, złote jaja. Idę twerkować, idę twerkować! Tak ogromny nie łapie go żadna. Albo nie. Jestem kurwa piękny i nie przypominam dziada. Złote jaja, złote jaja, złote jaja.
pięćdziesiąt złotych.
Dzięki!
V, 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 V,
V, V, V, V, V, V, V, V, V, V, V, V, V, V, V. Bardzo ci, Dziubon, dziękuję. Złote jaja, złote jaja, złote jaja, złote jaja. Sukces tak ogromny, nie łapie go żadna skala. Jestem kurwa piękny i nie przypominam dziada. Złote jaja, złote jaja, złote jaja.
Marki.
Dziękuję. Dziękuję, Marki.
sto lat gruby.
No jasne.
Dobra, poczekaj. Steam. O, Fatymek, kolejny donate. Czy na Epic Games to było?
Fatymek, pięć złotych. Dawaj kielich kwasu cytrynowego.
To było...
Okej. Okay. O, Fatymek trzy ziko wysłał, poczekajcie. Eee.
Zaraz, czekaj.
To se jeszcze hantelki podzwigaj miesniaku.
Trochę się to zmieniło.
Jak wbić...
Będziemy grać, czyli będziemy grać, nie
Jak cygan każdy
No, kole kolejne dwa...
Dobra, to dawaj jeszcze kolejne dwanaście.
No mów, Sedok ten, że Sedok naprawi to sam może do serwisu, czy jak?
Ksozaj!
Okulary pokazują nową drogę.
Prawdziwy?
Ksozaj, dwa złote.
Prawdziwy Ksozaj? Cześć, siema Ksozaj, witam serdecznie.
Cześć.